Siema! Ostatnio w dobie jakby popularyzacji tych Q&A'ów zapytałem się na Instagramie, czy chcielibyście, abym nagrał dla Was takie Q&A. Odpowiedź była prawie jednoznaczna, że tak, dlatego postanowiłem, że nagram dzisiaj dla Was filmik. Ostatnio również wrzucałem takiego posta odnośnie wrzucania do mnie pytań na to właśnie Q&A. Wybrałem kilka według mnie najciekawszych i dzisiaj na nie odpowiem. Na samym początku chciałbym zaznaczyć, że wszelkiego rodzaju odpowiedzi, które tutaj usłyszycie, są tylko i wyłącznie moją subiektywną opinią, więc nie chciałbym, żeby ktokolwiek brał to za dogmat. Lecimy. Oczywiście tak. Pierwsze pytanie to jest pytanie, które padło już po zakończeniu tej tabelki do zadawania pytań. Padło na mojego priwa i jest to takie pytanie, które jest dosyć ciekawe, więc myślę, że wiele osób z tego korzysta. Pytanie brzmi, jak u Ciebie wygląda deload oraz okres chwilę przed, powrót po, kiedy, jak długo, jaki trening, jaka intensywność? Chodziło oczywiście o okres chwilę przed i powrót po jakby takich okresach różnicowania intensywności treningowej. I teraz tak, tutaj wszystko się obija o deload i ja wyznaję taką zasadę, że generalnie deloadów absolutnie i w ogóle nie planuję. Też nie do końca jestem za tym, żeby jakoś specjalnie różnicować sobie te jakby okresy treningowe w trakcie tygodnia. Już mówię dlaczego. Jak dla mnie kulturystyka to jest kwestia używania pewnego rodzaju narzędzi do tego, żeby budować masę mięśniową. Czyli jeżeli jesteśmy jakby zafiksowani na tym, żeby zrobić jak największy wynik pod względem budowy masy mięśniowej, no to musimy oczywiście maksymalnie możliwie przeciążać swoją tkankę mięśniową do tego, żeby ona w odpowiedzi na adaptację rosła. No i teraz tak, jeżeli wchodzimy sobie w taki plan treningowy, który właśnie bardzo mocno różnicuje te okresy jakby intensywności, to zazwyczaj jest tak, że pewne okresy w roku będą jakby wybiegać intensywnością od innych, co według mojej opinii może przekładać się na zmniejszenie po prostu budowania masy mięśniowej w tych okresach. Czy takie podejście jest bezpieczniejsze dla stawów, dla tkanek łącznych i tak dalej? Na pewno tak, natomiast tak jak mówię, to jest kulturystyka, tutaj każdy jakby szuka jak najszybszego progresu sylwetkowego, więc kwestie takie jak potencjalne urazy i tak dalej niestety trzeba wpisać w ryzyko zawodowe. I jeżeli ktoś chce naprawdę maksymalnie wykorzystać potencjał roczny do budowy masy mięśniowej, to uważam, że powinien skupić się na tym, żeby przez cały rok jak najwięcej siły zbudować w takich przedziałach powiedzmy między 6 a 15-20 powtórzeń, czyli różnicujemy sobie między ćwiczeniami ilość tych powtórzeń, natomiast naszym celem jest cały czas dokładanie ciężarów. Kwestia teraz jest taka, zazwyczaj jest tak, że w momencie, w którym po prostu dochodzimy do takiego pułapu, że czujemy się już po prostu bardzo mocno przemęczeni, wówczas możemy pomyśleć o tym, żeby zrobić taki okres deloadu. Ja uważam, że taki okres deloadu warto jest sobie zrobić na przykład przed wejściem na redukcję.
Dlatego, że w momencie, w którym bardzo ciężko przepracowaliśmy sobie cały taki okres masowy, to najprawdopodobniej doszliśmy do wyników przynajmniej satysfakcjonujących, jeżeli chodzi o wyniki siłowe, co automatycznie bardzo mocno nadwyrężyło nasze zdrowie pod względem właśnie stawów, ścięgien, czy generalnie nawet psychiki, bo najczęściej jest tak, że jak dochodzimy, zwłaszcza w takich rzeczach jak nogi, do ciężarów bardzo dużych, no to psychiczne jest to bardzo duże obciążenie. Zazwyczaj jest tak, że już dzień przed treningiem nóg gdzieś tam w głowie się rodzi taki strach przed tym treningiem i tak absolutnie powinno być, to jest zupełnie normalne. Z tym, że kwestia jest taka, że właśnie jeżeli już mamy robić taki okres deloadu, to lepiej zrobić go to jakby w momencie, w którym mamy dodatni bilans energetyczny i jeszcze jakby nie jesteśmy w tym okresie takim redukcyjnym, niż na przykład w trakcie redukcji albo po zakończonej redukcji. Dlatego, że w trakcie redukcji, jeżeli zrobimy sobie deload, no to istnieje realna szansa na to, że jeżeli nie mamy mechanicznego bodźca, żeby podtrzymać tkankę mięśniową, dodatkowo mamy deficyt energetyczny, czyli coś, co również nie wpływa na utrzymanie masy mięśniowej, no to narażamy się na ryzyko utraty tkanki mięśniowej, co oczywiście nie muszę nikomu tłumaczyć, jest niepożądane. I teraz tak, dlaczego nie po zakończonej redukcji, skoro również jesteśmy wymęczeni bardzo mocno? Dlatego, że okres po zakończonej redukcji jest okresem tak naprawdę najwyższej możliwości anabolicznych, czyli ciało jest, można powiedzieć, wygłodniałe po długim okresie deficytu. I teraz jeżeli jakby mądrze sobie rozplanujemy ten okres poredukcyjny, to jesteśmy w stanie kilka, kilkanaście kilogramów masy mięśniowej fajnej jakości na siebie wrzucić. Oczywiście pod warunkiem, że, tak jak mówiłem, wykorzystamy to mądrze, a nie po prostu wrzucimy kilka tysięcy kalorii naraz i zalejemy się bardzo mocno. Więc ja tak na to patrzę. Generalnie nie różnicuję sobie tych okresów w trakcie roku, oprócz właśnie takich deloadów gdzieś tam przed wejściem na długotrwały okres taki redukcyjny lub w momencie, w którym na masie naprawdę mam taki ciężki okres, że czuję, że potrzebuję, to robię sobie na przykład 1, 2, 3 dni, czasem resta pod rząd i to w zupełności wystarcza. Też nie oszukujmy się, treningi siłowe to nie są treningi takie jak mają, nie wiem, zawodnicy MMA, gdzie trening odbywa się 2-3 razy w tygodniu, przepraszam, 2-3 razy dziennie i naprawdę ci zawodnicy są tak przemęczeni, że wtedy jakby to różnicowanie okresów treningowych ma rzeczywiście zastosowanie. W kulturystyce my tam trenujemy ile? Raz dziennie, może 2-3 godziny maksymalnie i to jest wszystko. Także nie uważam, żeby to było po prostu konieczne. Lecimy dalej. Czy dieta wysokowęglowodanowa jest zdrowa, nie stosując insy? Ja powiem tak, generalnie żadna dieta w oparciu o jakby takie myślenie kulturystyczne nie jest zdrowa. Dlaczego już mówię? Dlatego, że mamy okresy, w których nasze ciało dochodzi do ponadprzeciętnych ilości jedzenia, żeby to ładniej zabrzmiało, czyli do takiego momentu, w którym nie do końca nasz układ trawienny, nie do końca trzustka, nie do końca kwestia właśnie ogólnie jelitowo-żołądkowa jest w stanie w ogóle to przerobić. Więc prawda jest taka, że czy to jest dieta wysokotłuszczowa, czy wysokowęglowodanowa, czy jakakolwiek inna, jeżeli mamy długi, długotrwały okres dodatniego bilansu energetycznego i to jeszcze z produktów, które są w większości przypadków, że tak powiem, czyste, czyli w większości przypadków też troszeczkę ciężej jest to jakby zmieścić w żołądku, bo są one jakby bardziej objętościowe, no to musi to nieść za sobą jakby konsekwencje zdrowotne. Już niezależnie od tego, czy mamy rzeczy, które nam pozwalają kontrolować jakby poziom cukru we krwi i odciążać trzustkę, bo nie chodzi tylko i wyłącznie o trzustkę, ale generalnie ogromne ilości jedzenia, zwłaszcza węglowodanów, bo one są właśnie bardzo objętościowe, nie są dla nas zdrowe. Więc odpowiedź brzmi, czy dieta wysokowęglowodanowa jest zdrowa? Nie stosując insuliny? Nie. Czy jest zdrowa stosując insulinę? Nie. Kto jest Twoim ulubionym kucharzem w Tarnowie? Jeżeli chodzi o kucharzy tarnowskich siłowniowych, to oczywiście Smak Stazy. Możecie znaleźć jego pewnie YouTube'a gdzieś na YouTubie, jak się można domyślić. Można znaleźć go też na Instagramie, więc właśnie pod nazwą smak.stazy, więc śledźcie tam chłopaka, bo gotuje bardzo fajnie. Podstawowe 4-5 suple dla naturala. Czy jesteśmy naturalni, czy nie jesteśmy naturalni, nie ma to większego znaczenia. Ja uważam, że takie podstawowe suplementy to na pewno będą kwasy omega-3, na pewno to będzie witamina D3, na pewno to będzie kreatyna i jeżeli ktoś jakby to uwzględnia jako suplement diety, to oczywiście odżywka białkowa, dlatego że odżywka białkowa to jest po prostu fajny sposób na to, żeby dostarczyć większej ilości białka w bardzo smakowity sposób. Więc jak ktoś lubi coś na słodko, a nie tylko mięso, twarogi i tak dalej, i tak dalej, to odżywka białkowa po prostu się tutaj wpisuje idealnie. Dalej. Rzecz, suplement, posiłek, trening lub jakiś trik, który sprawił, że forma mega ruszyła. To jest bardzo rozbudowana kwestia, bo prawda jest taka, że jeżeli miałbym na coś stawiać, to postawiłbym na większą jakby taką świadomość treningową. Co to oznacza? Ja w swojej przygodzie całej przerabiałem mnóstwo treningów, przerabiałem mnóstwo diet, przerabiałem mnóstwo suplementów i mogę jedynie powiedzieć jedno. Jedyne, co tak naprawdę ma znaczenie w całej tej zabawie, to jest konsekwentne podejście do tematu. Ja wiem, że teraz to, co powiem, nie będzie za bardzo seksowne, ale jeżeli chcecie robić efekty, to musicie po prostu obrać jedną drogę, niezależnie od tego, czy ona jest mądra, czy nie mądra, bo tak naprawdę dopóki tą drogą nie pójdziecie, to się o tym nie przekonacie. Czyli obieramy jedną drogę, konsekwentnie idziemy w tym kierunku, czyli nie zmieniamy treningów co tydzień, czyli nie zmieniamy diety co tydzień, czyli nie żonglujemy ilością suplementów co tydzień, tylko trzymamy się wytoczonej drogi przez długi, długi okres, powiedzmy okres, nie wiem, kilku, kilkunastu miesięcy, rok.
I patrzymy, co się dzieje. Oczywiście bardzo ważną kwestią jest tutaj to, żeby po prostu robić 100%, czyli nie omijamy posiłków, czyli nie robimy rzeczy na zasadzie, no mamy jeszcze 20 tłuszczy i 30 węglowodanów, to zjem sobie czekoladę, albo zjem sobie, nie wiem, pójdę sobie z dziewczyną czy z chłopakiem, co kto lubi, na, nie wiem, do McDonalda, bo to nie jest droga. Jeżeli chcemy robić rzeczywiście postępy, to zauważcie, że wszyscy ci ludzie, którzy idą do przodu cały czas i budują ogromne ilości masy mięśniowej, to są ludzie, którzy mają wyliczone wszystko od A do Z i to są freaki. To są goście, którzy mają po prostu taki tunnel vision i lecą w jednym kierunku. No i bardzo ważne jest też to, żeby nauczyć się prawidłowej intensywności treningowej, bo niestety, ale widuje się notorycznie na siłowniach to, że ktoś nie ma pojęcia w ogóle, co to znaczy trening do upadku mięśniowego. Pewnie wiele osób się teraz zapyta, czy ja jestem za tym, żeby trenować do upadku mięśniowego i ja odpowiadam od razu na to pytanie z góry. Tak, tylko i wyłącznie, czyli każdą serię roboczą, którą jakby używamy w naszym planie treningowym, wykonujemy do absolutnego załamania mięśniowego. Nie zostawiamy dwóch powtórzeń w zapasie, nie zostawiamy jednego powtórzenia w zapasie. W momencie, w którym sztanga Cię przygniecie, zakończyła się Twoja seria. Tak to powinno wyglądać. Czyli co sprawiło, że waga ruszyła, forma ruszyła i tak dalej? No podejście. Podejście na zasadzie takie, że przestałem kombinować, przestałem zmieniać treningi zbyt często, przestałem myśleć nad pierdołami, a skupiłem się nad rzeczami, które są rzeczywiście istotne, czyli intensywność treningowa, pilnowanie sobie progressive overloadu, czyli tego, żeby rzeczywiście te ciężary szły do góry i oczywiście takie rzeczy jak pilnowanie tej kwestii regeneracyjnych, żywienia i suplementacji. To jest kwestia, bez której się nie da obejść. O, ciekawe pytanie. Dlaczego kulturystyka? Przecież to drogie, kontuzjogenne, niezdrowe i nieprzyszłościowe. Sarkazm oczywiście. No właśnie dlatego chyba, że jest to rzecz, która tak naprawdę wymaga ogromnej ilości nakładu pracy, a niekoniecznie jest rzeczą, która się zwraca. Co to oznacza? Że zazwyczaj osoby, które uprawiają ten rodzaj sportu, to są osoby, które są pasjonatami prawdziwymi. I takich osób jest rzeczywiście bardzo niewiele. Bardzo często się spotykam z tym, że ktoś się dziwi na przykład, co ty dietę trzymasz cały rok? Albo ty trenujesz cały rok, nie robisz przerw i tak dalej, i tak dalej. No nie robię. Dietę trzymam cały rok, bo to lubię. Nie chcę tej ascety zgrywać na zasadzie takiej, że no to jest moja droga, moja rutyna i tak dalej, bo to nie o to chodzi. Kwestia jest taka po prostu, że jakbym tego nie lubił, czyli jakbym nie lubił trzymać diety, jakbym nie lubił ważyć sobie tych posiłków, jakbym nie lubił rozkminiać tych treningów i robić ich ciężko do upadku mięśniowego, to bym tego nie robił. Wiecie, jest tyle różnego rodzaju sportów. Teraz trochę żyjemy w takich czasach, że ludzie bardzo się zafiksowali na tematyce sylwetkowej i trochę jest tak, że jakby nietrenowanie na siłowni to jest trochę siara.
Jak ktoś nie ma zdjęcia przynajmniej jednego na Instagramie, gdzie jest na siłowni, no to to jest nie za bardzo takie trendy. Ja uważam, że nie powinno tak być, bo sportów jest na tyle dużo, że każdy sobie może coś wybrać. I jeżeli masz coś, co niezależnie od sytuacji, niezależnie od tego, co się dzieje w Twoim życiu, sprawia Ci po prostu radość, sprawia, że nie wiem, wstajesz rano, jesteś z siebie zadowolony, albo kładziesz się w nocy, wiesz, że zrobiłeś wszystko, no i Cię to cieszy wewnętrznie, no to się tego trzymaj. Także w moim przypadku to właśnie, co opowiedziałem, to jest kulturystyka i dlatego sobie za tym idę. I cieszy mnie też taka właśnie rzecz, że wiecie, nieraz idziemy gdzieś na jakąś imprezę ze znajomymi i tak dalej, i tak dalej. I ja wyciągam jakieś pudełko i widzę, że ci wszyscy ludzie się na mnie patrzą jak na dziwaka. Nie chodzi o to, żeby zrobić z siebie jakieś takie centrum uwagi, ale fajne jest to, że mam świadomość, że wszyscy ludzie, którzy się na mnie patrzą, po prostu nie mają na tyle silnej woli, nie mają na tyle pasji w sobie do czegokolwiek w życiu, żeby coś takiego móc zrobić, no nie? Więc to jest też fajne. Daje mi to siłę, że po prostu nie każdy jest w stanie to robić i no i tyle, tak naprawdę. Jakie są Twoje rekordy w podstawowych bojach, czyli martwy ciąg, przysiad i wyciskanie? To będzie ciężkie do odpowiedzenia, dlatego że martwego ciągu praktycznie nigdy nie robiłem, bo dlatego że miałem i mam dalej bardzo ogromne poślady, więc nie chciałem jakby już nigdy ich mocno nadwyrężać. Poza tym od zawsze miałem gdzieś tam problemy z plecami, więc nie do końca mi to się gdzieś jakby w plan wpisywało. Pamiętam, że chyba w martwym ciągu najwięcej, ile wyciągnąłem, to nie wiem, takim klasycznym oczywiście mówię, to było chyba 220 na, nie wiem, 4-5 powtórzeń, także nie jest to jakiś super wynik. Teraz aktualnie robię rack pulle i nie wiem ile tam, 250 też ciągnę, coś takiego w serii, więc też nie są to jakieś niewiarygodnie duże rekordy. Jeżeli chodzi o przysiad, to znów tutaj ze względu na moje kolano, na moje plecy nie robiłem tych ćwiczeń, nie robiłem tego ćwiczenia przez bardzo długi okres. Pamiętam, że w momencie, w którym robiłem przysiady, to dawno, dawno temu już najlepszy taki wynik, jeżeli chodzi o przysiad, mój to był 180 kg na 5 powtórzeń, a jeżeli chodzi o taki wynik, który ja uważam za najlepszy, to przy wadze 60 bodajże 8 albo 7 kg siadłem 170 albo 180 na serię 5 razy 5, więc no, ja byłem bardzo zadowolony z tego wyniku, bo jeszcze dodatkowo to było chyba 2 tygodnie przed zawodami i to jest taka rzecz, którą bardzo często gdzieś tam w konwersacjach z ludźmi przytaczam, bo bardzo często pada takie hasło, że nie da się na redukcji dokładać siły. Da się, tylko nie zazwyczaj jest tak, że nie we wszystkich ćwiczeniach. W momencie, w którym ktoś ma na przykład słabą daną partię mięśniową i ogólnie ona jest u niego ciężka do progresowania, to w większości przypadków po prostu nie będzie w stanie na nią tak efektywnie dokładać, jakby dokładał w innej partii mięśniowej, powiedzmy.
takiej, która u niego dominuje. U mnie te nogi zawsze dominowały, więc prawdopodobnie dlatego byłem w stanie przez cały okres redukcyjny przed zawodami dokładać. A jeżeli chodzi o wyciskanie na ławeczce, to tego ćwiczenia również nie robię, głównie dlatego, że to jest takie ćwiczenie, które się w ogóle w moją mechanikę ruchu nie wpisuje. Jak robiłem wyciskanie na płaskiej ławeczce, to zazwyczaj rosły mi przednie części mięśni ramiennych, czyli przedni akton barku, a ta klatka piersiowa zawsze była płaska, jak u nastolatki, więc no nie robię tego ćwiczenia. Największy wynik chyba miałem, nie wiem, 150 razy 2 czy coś takiego, ale to też w jakiejś tam formie zabawy. Pytanie z moich ulubionych. Co jest lepsze, low carb czy high carb? Które daje efekty podczas treningów? Jeżeli sobie weźmiemy podręcznik do biologii, to zobaczymy sobie, że wysiłek beztlenowy bazuje na przemianach glikolitycznych, czyli na węglowodanach. W związku z tym, że trening siłowy jest treningiem beztlenowym, możemy już wywnioskować, że węglowodany będą lepszym źródłem energii do treningów siłowych. To jest bardzo proste. Czyli jeżeli trenujemy na siłowni, raczej zalecam diety wysokowęglowodanowe. Pytanie kolejne. Jak często martwy ciąg? No tu jest pytanie takie związane bardzo mocno z programowaniem treningowym i z tym tak naprawdę, jaki jest cel treningowy, bo przypuszczam, że jeżeli chodzi o trening stricte siłowy, czyli jakiś tam trójbojowy, to odpowiedź będzie zupełnie inna. Natomiast biorąc pod uwagę fakt, że jest to kanał kulturystyczny, to ja bym powiedział, że martwy ciąg nie robiłbym częściej niż 2 razy w tygodniu. I teraz tak, jeżeli robiłbym martwy ciąg 2 razy w tygodniu, to prawdopodobnie zrobiłbym martwy ciąg jeden raz ciężej, a drugi raz lżej i raczej nie częściej niż co 4 dni. <laughs> Oczywiście wszystko się tu jakby składa do tego, jak wygląda stan naszego odcinka lędźwiowego, naszych pleców, bo jeżeli ktoś ma problemy, tak jak ja na przykład z plecami, to wrzucam mocno obciążenie jakby tego prostownika, że tak powiem, czyli generalnie dołu pleców, nie częściej niż raz w tygodniu właśnie, jeżeli chodzi o ruch hip hinge. Drugi raz ja osobiście dociążam prostownik takimi ćwiczeniami jak na przykład wiosłowanie sztangą, gdzie ten prostownik również mocno pracuje, ale zdecydowanie mniej niż na przykład jakbyśmy robili ciąg klasyczny, więc ja bym powiedział, że nie częściej niż 2 razy w tygodniu, w większości przypadków raz w tygodniu będzie wystarczające, choć miałem przypadki takie, gdzie na przykład ktoś miał bardzo mocno odstającą, że tak powiem, grubość pleców, zwłaszcza właśnie w tych dolnych odcinkach, gdzie ten prostownik bardzo mocno się jakby wyłania i wówczas nawet 3 razy w tygodniu, ale jest to raczej krótki okres i tylko i wyłącznie wtedy, kiedy właśnie takie zdrowotne jakby możliwości nam na to pozwalają. Jeżeli nie, to raczej bym nie przeginał pały, bo wiecie, no ja na przykład miałem często tak, że robiłem właśnie progresję w tych martwych ciągach, robiąc je zbyt często, dochodziłem do momentu, w którym ciężary były już w miarę satysfakcjonujące, pojawiały się problemy z plecami i musiałem znowu przez kilka, kilkanaście tygodni odpuszczać te ciągi i tak naprawdę patrząc później przez pryzmat na przykład roku, to dochodziłem do tego stanu, że tak naprawdę jestem w punkcie wyjściowym, tylko dlatego, że chciałem raszować, wiecie. Chciałem jak najszybciej zrobić wynik i przez to odciągałem jakby się sam od tego wyniku, więc czasem lepiej jest zrobić rzadziej, ale bardziej konsekwentnie i w ten sposób jakby sobie lecieć do przodu. O ile mniej masz kalorii w dni treningowe i czy też wtedy kręcisz cardio? Jeżeli chodzi o to pytanie, to nie mam pojęcia, dlatego że jak wiecie, ja kalorii w ogóle nie liczę, więc no nie wiem, ja tam podawałem gdzieś na moich vlogach jakby z aktualnej masy, jak wygląda to wszystko makroskładnikowo, więc jeżeli ktoś chce, to może oczywiście to podliczyć i będzie miał odpowiedź. Czy robię cardio w dni treningowe? Jak najbardziej tak. Ja robię cardio po prostu wtedy, kiedy mi wypada. Staram się nie robić cardio w dzień nóg. Natomiast jeżeli chodzi o cardio, to ja powiem więcej, bo w dni treningowe właśnie staram się robić to najcięższe cardio, czyli hity. Dlaczego tak jest? No dlatego, że dni nietreningowe to jest czas, w którym tak naprawdę nie mam treningu, więc nie mam momentu, w którym ciężko jakby moje ciało będzie pracować, więc taki hicik czy cardio jest idealnym momentem właśnie na to, żeby sobie to wkomponować w takie dni treningowe. Jak wyglądało Twoje wyjście z minikata na masę w kwestii kalorii i makro? No i tutaj mogę powiedzieć, że wszystko jest opisane oczywiście w formie filmików, jest udokumentowane w formie filmików na moim kanale, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to może sobie zobaczyć dokładnie z tygodnia na tydzień, jak to wyglądało. Dalej. Oglądałeś może treningi Romana Fritza? Ciekawe podejście, 2 treningi dziennie, od lat podobnie. Ja powiem tak, z całym szacunkiem dla Romana Fritza, bo uważam, że sylwetkę ma niesamowicie przepiękną. Śledzę go od bardzo dawna, mam nawet plakaty z Fritzem, te takie stare animalowskie jeszcze. Z tym, że jest to zawodnik, który od lat, nie mam pojęcia ile, ale od wielu, według mnie osobiście nie zrobił żadnego progresu sylwetkowego. Więc to już samo się jakby nasuwa na myśl, że gdzieś tam jego metody treningowe może nie są optymalne, więc ja uważam, że no nie jest to najlepsze podejście. Dodatkowo większość osób nie ma aż takich jakby możliwości jak zawodowi kulturyści, czyli że nie siedzą cały dzień w domu, a jedyne ich zajęcie to jest na przykład trening i odpowiadanie na maile podopiecznych lub na jeżdżenie raz na jakiś czas na jakieś spotkania typu seminaria czy targi.
Większość osób ma normalną pracę. Praca również jakby jest stresorem dla organizmu i również męczy. Dlatego też warto jest brać to pod uwagę, zwłaszcza jeżeli ktoś ma fizyczną pracę, więc myślę, że trenowanie 2 razy dziennie nie jest dla większości osób po prostu optymalne pod względem regeneracyjnym. To jest inna kwestia. Jeszcze jedna kwestia jest taka, że ja jakiś czas temu, nie wiem, rok chyba czy 2 lata temu, próbowałem takiego treningu i przyznam się szczerze, że po prostu no, regeneracyjnie bardzo ciężko się znosi taki reżim. Fritz jest freakiem, <laughs> że tak powiem, i on akurat, no jeżeli mu jakby taki trening odpowiada, to uważam, że nie ma w tym absolutnie nic złego. I ja generalnie jestem takim człowiekiem i coraz częściej dochodzę do takich wniosków, że tak naprawdę każdy trening jest dobry, każdy system treningowy jest dobry, każda metoda treningowa jest dobra, jeżeli służy danej jednostce. Wczoraj na przykład miałem przyjemność trenować z Szymonem Ładą, trzykrotnym mistrzem świata, jakby ktoś nie wiedział, i jego treningi są zupełnie inne niż takie treningi, jak ja robię. Natomiast ja na przykład nie byłbym w stanie tak trenować, dlatego że no, ciężko by mi się było w takim treningu bardzo mocno intuicyjnym, bardzo mocno objętościowym, pompującym odnaleźć. Szymon też całe życie trenuje splitem. Ja w większości przypadków przez swoje życie jakby trenowałem jakimś właśnie push-pull legsem albo FBW i tego typu rzeczami. I te splity jakby no nie do końca mi leżą. Nie ukrywam, że chciałbym w następnym może roku, albo może gdzieś tam po okresie startowym spróbować tego splitu i zobaczyć, jak to się będzie wpisywać w mój plan tygodniowy. Natomiast no, jakby wiecie, do czego dążę. Dlatego, że tak naprawdę jest to kwestia bardzo mocno indywidualna. Jeżeli Roman Fritz uważa, że takie podejście jest dla niego najlepsze i jest zadowolony z takiego progresu, jaki osiąga, to uważam, że to jest jak najbardziej ok. Ja osobiście uważam, że dla większości osób taki system treningowy to będzie zabójstwo. Melatonina oraz ashwaghanda. Jak długo można każdy z nich suplementować i Twoja opinia? Więc tak, przede wszystkim i melatonina, i ashwaghandę, z tego co wiem, można całorocznie suplementować. I jedna, i druga substancja jakby nie uzależniają. Melatonina to jest taki suplement, który wpływa przede wszystkim na poprawę jakości snu i na regenerację. Bardzo fajnie też się ją wykorzystuje właśnie w momencie takich jetlagów. O tym mówił Eugene Teo chyba kiedyś właśnie, że nie do końca czuje w ogóle jakiekolwiek działanie melatoniny, jeżeli chodzi o takie życie codzienne, że tak powiem. Natomiast w momencie, w którym właśnie bardzo dużo podróżuje i są te jetlagi, czyli te takie zmiany stref czasowych, to melatonina bardzo fajnie się sprawdza. Więc jak najbardziej ashwaghanda to jest adaptogen, jeżeli ktoś ma bardzo stresowe środowisko pracy, albo ma bardzo dużo treningów, albo jest w ciężkim okresie przygotowawczym, to bym wrzucał. Ja całorocznie nie suplementuję, chociaż wiem, że na przykład no nie wiem, Karol da Costa czy wielu takich osób z branży jest za tym, żeby całorocznie stosować, bo ma też pozytywny wpływ na różnego rodzaju parametry zdrowotne, więc jeżeli ktoś może sobie na to pozwolić finansowo, chce, czuje, że mu to robi robotę, jak nie widzę żadnego problemu.
Opinia na temat suplementu phenibut w okresach zwiększonego stresu. Przyznam się szczerze, że opinii na temat suplementów phenibut nie mam, ponieważ od Ciebie w ogóle dowiedziałem się, że coś takiego istnieje. Nie będę ukrywał. Wyczytałem sobie troszeczkę o tym na internecie, bo ja mam taką manię, że jak coś już usłyszę, to muszę o tym poczytać. No i brzmi to jak bardzo ciężka artyleria pod względem adaptogenu. Więc ja generalnie bym na tego typu rzeczy uważał, natomiast tak jak mówię, nie chcę tutaj mówić, że coś jest dobre, niedobre, albo żeby na to uważać lub nie uważać. Ja osobiście nie stosowałem, więc niestety przykro mi, ale się nie wypowiem. Suplementacja w celu poprawy trawienia przy wysokich białkach, czyli więcej niż 3 gramy na kilogram masy ciała, jak się można spodziewać. Wiecie co, kwestia jest taka. Przede wszystkim warto by było najpierw zastanowić się, czy rzeczywiście to jest kwestia związana z trawieniem samych białek, bo bardzo często jest tak, że ktoś nie do końca dobrze ma skomponowaną dietę i korzysta z produktów, które ogólnie są dla niego bardzo ciężko strawne i które nie leżą mu odpowiednio na jelitkach, że tak powiem. I trzeba to też czasem jakby wziąć pod uwagę, że właśnie no nie zawsze jest tak, że to białko jest problematyczne. Na pewno zastanowiłbym się też nad tym, czy ktoś jakby od razu wszedł na taką ilość białka, czy było to stopniowe jakby zwiększanie, bo jeżeli ktoś ma, powiedzmy, załóżmy, że ktoś waży 100 kg, żeby łatwo liczyć, i ma te 2 gramy białka na kilogram masy ciała, czyli je 200 gramów dziennie i z dnia na dzień zwiększy do 300 lub 350, to prawdopodobnie bardzo mocno odczuje to właśnie pod względem trawiennym. Natomiast jeżeli będzie stopniowo co tydzień na przykład dokładał 20-30 gramów białka, to powinien ten proces zajść dużo, dużo łatwiej. Jeżeli chodzi o takie rzeczy, które gdzieś tam mogą wspomóc, to oczywiście takie ogólne enzymy trawienne, zwracać oczywiście na enzymy, które bezpośrednio składają białka i betaina HCl to są takie rzeczy, które gdzieś tam, betaina zwłaszcza z pepsyną, które gdzieś tam fajnie właśnie wpływają w momencie, w którym mamy duże ilości białka, z tym, że na tą betainę z pepsyną bym uważał, bo to też można sobie troszeczkę narobić szkody, jeżeli ktoś przesadza, a nie ma takiej potrzeby. Więc na to bym głównie zwrócił uwagę, czyli na ogólną jakby zarys diety i to, czy te wszystkie jakby rzeczy, które tam w tej diecie się znajdują, są dla nas i przez nas fajnie strawne. Też na takie rzeczy jak picie dużej ilości wody, bo też się spotykam z tym, że ludzie jedzą ogromne ilości jedzenia, ale nie piją w ogóle wody, przez to też ten układ trawienny jest bardzo mocno obciążony. No i kwestia taka jak enzymy trawienne, ja podawałem, jakie ja używam. Ja używam enzymy z firmy Alines, Adam wiem, że poleca firmy KFD, też robią bardzo fajną robotę. No i nie wiem, takich jeszcze enzymów, które gdzieś tam fajnie działały zawsze na mnie, to na przykład Super Enzymes, chyba z Now Foods. Więc tak, w większości jakby innych rzeczy bym nie kombinował. Kiedyś próbowałem z kombinować z octem jabłkowym. Nie zauważyłem większych efektów, więc nie wiem, czy to jest kwestia, która rzeczywiście działa, nie działa. Ja czasem stosuję, bo chyba bardziej dlatego, żeby samemu sobie wmówić ten, wiecie, efekt placebo, ale tak naprawdę to myślę, że najważniejsza kwestia jest, żeby jeżeli mamy już jakieś problemy trawienne, przede wszystkim dojść do tego, od czego one się biorą. Ok, z wszystkich takich pytań, które były gdzieś tam na tle interesujące, to chyba wszystko. Oczywiście zachęcam do tego, żebyście zostawiali pytania pod tym filmikiem, ewentualnie pisali do mnie gdzieś tam na priwa na Instagramie. Również będę na nie odpowiadał. Jeżeli podobała się taka wersja mojego Q&A, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, ja bardzo chętnie coś takiego będę gdzieś tam cyklicznie nakręcał, bo jest to też taka forma filmiku, która nie jest ode mnie zbyt wymagająca pod względem montażu, więc mogę to robić częściej i nie będzie mi to jakby absorbowało czasowo, więc jeżeli chcecie, to jak najbardziej. Zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, zachęcam do lajkowania, udostępniania i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcecie, również zachęcam do tego, żeby użyć sobie mojego kodu Trener Dawid na bodypack.pl macie do 10% taniej na suplementy, czyli na całe zamówienie, co jest bardzo fajną opcją, bo można troszeczkę zaoszczędzić. Także jeżeli chcecie mnie troszeczkę wesprzeć w moich działaniach, to ciach, używajcie. Ja się oczywiście już filcuję, jakby to powiedział mój tata, a my widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się i cześć!